Tak, dzięki nie piję, sorry nie słyszę, za głośno gra DJ. Słucham, dzięki nie palę, jaram się rapem, nie mam płuc na wymianę. <laughs> Proszę, dzięki nie ćpam, dla mnie ziemska atmosfera jest lepsza. Co? Nie biję brata, morda nie szklanka, ale zęby nie trawa. <laughs> Sorry dziewczyno, nie mogę, schowaj te majtki w koronkę na potem. Nie chlejesz, nie bierzesz, co ty jesteś księdzem? Ja chcę być w niebie, nie wiesz?
Jak trudno jest dziś być świętym, gdy podły jest świat. Możemy być coraz lepsi, gdy miłość jest w nas.
O, żyć wiecznie, w sensie na zawsze. We wszechświecie mieć licencję naprawdę. Każdy sekret będzie moim udziałem, bo Bóg mi pokaże to, gdy zmartwychwstanę. Jeśli da łaskę, mocno w to wierzę. Proszę naprawdę, by dał mi zbawienie i dobre intencje omadlam codziennie, by mieć święte serce, nim opuszczę ziemię. Ale tu jestem i jeszcze będę. Jestem świadectwem na jego istnienie, więc biegnę niezmiennie, by odszukać siebie i odszukać ciebie, gdy przegrywasz z grzechem. Przemierzę ziemię, tą czasu przestrzeń, podam ci rękę, gdziekolwiek nie będziesz, przy chlebie czy głębiej, to mniejsze znaczenie ma. Jesteś stworzeniem, a twój dom to raj. Może chociaż łyka? Nie. Może chociaż bucha? Nie. Mała awantura? Nie. Może weźmiesz mnie tutaj? Nie. Ziom, ja nie kradnę. Masz łeb na karku, to zarobisz papier. Sorry, nigdy nie kłamię. Prawda uwalnia, kłamstwo jest szambem. Co? Po co oceniasz? To jest nasz bliźni, a to nasza ziemia. Proszę cię, przestań już, dziewczę. Ciało jest domem, nie workiem na wiesz co. Mordo, tak rzucasz przekleństwem. Masz życie przeklęte, bo nie wiesz, kim jesteś. A jesteś stworzeniem, to jest Bożym dzieckiem, a ja chcę być w niebie. Nie wiesz?
Jak trudno jest dziś być świętym, gdy podły jest świat. Możemy być coraz lepsi, gdy miłość jest w nas.
A da się tak żyć, gdy wokół stos pokus i ogólny syf? Ty, my mamy nieść krzyż i na każdym kroku upadać na pysk? Gdzie tu zysk? Pokrętna logika. Polecasz nam mijać się z luksusem życia i w trudzie rozwijać swą duszę przemijać, gdy bezcenny czas z rąk się wymyka. Wybacz, tu nie ma półśrodków. Umierasz dla pokus, żyjesz na końcu. Wybierasz ten sposób lub zmierzasz do grobu, no wiesz. Zanotuj, nie chcę mieć kłopotów, wybieram zbawienie i wieczne wesele. Zbawieni są święci, to też musisz wiedzieć, a ja...
Ja chcę być w niebie, nie wiesz?
Jak trudno jest dziś być świętym, gdy podły jest świat. Możemy być Lepsi, gdy miłość jest w nas.
Chcesz wierzyć jak ja, rozumiem. Jedyny ratunek to iść za Chrystusem. Ratuj swą duszę, bo umrzesz, rozumiesz? Jezus jest królem, mówię ci, uwierz. Kilkadziesiąt lat tu na ziemi, nie będziesz się męczyć, gdy zechcesz być święty. Bóg świętym pomaga, a gorzej ma grzesznik, co nie chce się zmienić, choć ciągle ma kiedy. A co potem? Potem jest niebo, wieczność na zawsze, forever. A piekło? Piekło istnieje, to wieczne cierpienie. A nie chcesz, brat, wiedzieć, czym jest potępienie. Czym jest świętość? Świętość to wolność, miłość i radość i światło na okrągło. A teraz podbijaj pod scenę i wyrzuć swe ręce. Ja chcę być w niebie, wiecznie!
Wiara to łaska, a praca popłaca. Ta walka wymaga, by kochać, wybaczać. Ta prawda umacnia, by stawać się lepszym. Upadaj i wstawaj, by stawać się świętym. O, wiara to łaska, a praca popłaca. Ta walka wymaga, by kochać, wybaczać. Ta prawda umacnia, by stawać się lepszym. Upadaj i wstawaj, by stawać się świętym.
Znajdujemy się w Zamku Kazimierzowskim na wieczorze chwały w stylu gospel. Jest bardzo sympatyczna atmosfera, wszyscy się super bawią. Nasz zespół porywa do tańca. Proszę zobaczyć, jak wszystko pięknie widać. Mnie również.
Rozpalił nam spowity mrokiem świat. Przybliżył się do nas, co dawno już oddaleni byliśmy tak. Chciał odzyskać, nie stracić nas.
Z nieba znak, Emanuel, przychodzi już czas. Tak bliski nam, z nami Bóg, On odnawia nas.
Z nieba znak, Emanuel, przychodzi już czas.
Tak bliski nam, z nami Bóg.
Wypełnia się.
Już obietnicy czas.
Nadchodzi świt.
To ocalenia Pan nie gniewa się, nim miłość ponad to.
Jest super! Jezus nas zbawił! Ci duch z grobu wstałeś dziś, nieba królem jesteś Ty, chcę wywyższać imię Twe.
Z nieba znak, Emanuel przychodzi już czas. Tak bliski nam, z nami Bóg pozdrawia nas.
Chcę wywyższać imię Twe.
Przychodzi już czas.
Z nieba zstąpiłeś i chcesz prowadzić mnie na krzyżu zmarłeś, by mój
Książę pokoju, Jego imię
Proszę siostry, jak jest?
Super! <laughs> Bardzo pozdrawiam wszystkich ramowych.
Książę pokoju, święte imię.
Jesteśmy podczas warsztatów gospel w Przemyślu, w Zamku Kazimierzowskim. Latamy, machamy, śpiewamy, modlimy się. RTP.
I lifted up in all the air is who you are. I lifted up in all the air is who you are. I lifted up in all the air is who you are. Lord, we exalt your name. Lord, we exalt your name. I lifted up in all the air is who you are. I lifted up in all the air is who you are. I lifted up in all the air is who you are. Lord, we exalt your name.
Natalia Klus, laureatka nagrody, którą dopiero wymyślimy, która jedzie w tournée. Gdzie się wybierasz na tournée gospelu?
Ja tak sobie jeszcze nie myślałam o tym, ale może po całym świecie.
Dobrze, bardzo się cieszę. Ile lat ćwiczyłaś gospel?
A z 2 miesiące.
Aha, bardzo dobrze. A ten dzisiejszy występ, jak długo ci zszedł, ćwiczenia ci zeszły?
O matko, przeksiędze to był taki spontan, że nigdy w życiu takiego czegoś nie robiłam.
Ale to jest gospel.
Proszę?
Ale to jest gospel, spontan.
No tak, ale wie ksiądz, tam trzeba się trochę wygłupiać i gadać i śpiewać. Trochę przećwiczone, no bo to tak nie pójdzie.
Jak się czujesz po występie?
O matko, takie emotions, że szok. Czułam się jak prawdziwa taka gruba Afroamerykanka.
Czyli teraz trzeba zmienić kolor skóry.
No oczywiście.
Dobrze. Z Zamku Kazimierzowskiego RTP.